Siemanko, z wami to ja, Damian O P dwa dwa jeden. Dzisiaj typowa polska wieś V dwa Mafia Sole i to odcinek szósty, to odcinek szósty właśnie. To odcinek szósty i dzisiaj sobie będziemy robić krótkie koszenia trawy i belowanie. Zapraszamy. I nie zapomnij dać suba i łapkę w górę i zakaz dawania łapy w dół. Dasz łapkę w dół, musi dać jeszcze łapkę w górę. Musi dać jeszcze ła- suba. Dobra. Znajdujemy się koło mojego domu. Właśnie. Dopiero wyszłem z domu i musiałem stanąć tutaj, żeby pomyśleć, jakie prace dzisiaj. Koszenie i belowanie. I to wszystko. Zapraszamy do oglądania. To jest odcinek piąty, yy, szósty. Tutaj są moje krowy. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta. Tutaj zbudowałem wiatę. Właśnie. Z, z, z dachu takiego, nie pamiętam, rynka. Będziemy opowiadać dzisiaj, jak ja zacząłem budować wiatę. Zapominam ciągle kupić tego, jak to się nazywało. Zapominam jednej rzeczy. Te tej. E, pobrać zapomniałem. A już wiem. O, y, ręczne przyczepianie do ma maszyn. Niedługo będę tego moda miał. Bądźcie cierpliwi. Chyba na tym odcinku już zobaczycie.
Wczoraj też nagrywałem dwa odcinki. Jeden odcinek mi się yy, zawiesił. Kiedy skończyłem nagrywać, filmik mi się zawiesił. Nie, gra mi się zawiesiła i blues, i blue screen mi wyskoczył. I musiałem, i muszę teraz jeszcze raz robić ten odcinek, bo trochę nerwujące jest, żeby jeszcze raz robić. I opowiadam dzisiaj y, o budowie tego mojego wiaty. Wiata powstała wczoraj o godzinie y, piętnastej trzydzieści. Dzisiaj mam czternastą trzydzieści, bo jestem w domu. Właśnie. Dzisiaj mamy bardzo ładną pogodę, lato mamy. Niedługo jesień będzie. Jesień będzie, a kiedy ja skończę wszystkie uprawy na tym polu. Yy, jeszcze chciałem opowiadać. Yy, zacząłem budować yy, wiatę. Taki jeden kolega właśnie pomógł mi. I wie co zrobił? Kiedy pomagał, zerwał mi drabinę. Ja mówiłem mu, dlaczego ty zerwałeś drabinę, masz odkupić. I on powiedział, ała. A ja mówię, co się stało? On powiedział, że, że złamał sobie nogę. Zacząłem się śmiać tak, że mój sąsiad tak mnie osanił, że musiałem po karetkę zadzwonić. I właśnie. To były takie prace i później karetka zjechała, a ja sam dalej budowałem. I sąsiad mówił, idź kup sobie drabinę, albo zrób. Ja powiedziałem do niego, idź mi stąd, bo ci, bo ci be, belką walnę. A sąsiad powiedział, belka się połamie. A powiedziałem, o motherfucker. Właśnie, przyszedł drugi sąsiad, pomagał mi. I drugi sąsiad trzy razy zarwał dach i nic mu się stało. Później ja zarwałem dach i nic mi się stało. I śmialiśmy się z tego. I później tak robiliśmy dach. Właśnie zjechała do tego betoniarka, żeby, żeby, yy, żeby to przekleić. I, i później wiecie co dalej było. Budowaliśmy dalej, skończyliśmy. Później była kawa czy herbata i obiad mu, zrobiłem sąsiadowi obiad. Do szpitala pojechałem, zaprosiłem go i, i koniec budowania tej wiaty. I później szybko poleciałem maszyny poukładać i skończyłem to. Nadszedł i później naszła godzina dziewiętnasta, potem oglądałem Świat według Kiepskich.
Świat według Kiepskich oglądałem, później Własny Much oglądałem, później iCarly i później cały czas oglądałem Nickelodeon. Później była dwudziesta druga, znów obejrzałem, obejrzałem Świat według Kiepskich do dwudziestej trzeciej. I później sobie, y, później sobie poszłem na spać poszłem i w godzinie stałem o godzinie ósmej, zjadłem, krowy umyłem, krowy umyłem, wydoiłem mleko, wydoiłem mleko i później y, pojechałem, później przyjechała do mnie y, pan taki na koniu, co przyjeżdża i zabiera mleko i później mleko zabiera, on ma, nie, nie pan na koniu, tylko mleczarnia, taka cysterna. <coughs> Taka cysterna przyjeżdża, zabrał, <clears throat> zapłaciłem mu, on, on mi zapłacił, nie ja mu. I było koniec i później poszłem, poszłem do New Hollanda i zrobiłem prace polowe, bel, zbelowałem i beluję teraz. To co teraz widzicie, to ten moment, o teraz będziemy gadać, beluję, be, ja beluję. Właśnie. Trzeci, yy, ósmym odcinku będą nóż żniwa. Będą żniwa takie, będą żniwa, a w kolejnym odcinku nie będzie tych prac polowych tam y, u mojego sąsiada. Tam gdzie sąsiad, tam nie będzie prac polowych. Fajnie. Muszę jeszcze sprawdzić, gdzie jeszcze muszę wys- wziąć. Muszę dokładnie wykręcić. <clears throat> Ładnie to zrobiłem. Będę musiał jeszcze ciągnik umyć, bo ja nie będę stawiał do wiaty brudnej. B. I teraz będę robił koszenie trawy i koniec. Na początku będę musiał umyć ciągnik.
To jest e, główny traktor to jest Ursus C trzysta sześćdziesiąt. Ktoś będzie się pytał, jaki jest główny y, ciągnik na twojej gospodarce. Y, główny pojazd na gospodarce jest Ursus C trzysta sześćdziesiąt. Właśnie. Zapiszę, żeby mi nie uciekło. Myję go. Myju, myju, trzeba robić. Kąpiel, kąpiel. Okej. I teraz możemy do tyłu zjechać i odstawić. Będziemy to robić Ursusem trzysta sześćdziesiąt. Koszenie trawy. Niedługo będzie Euro Truck Simulator. Bądźcie cierpliwi. Zapomniałem umyć tego. Łychy się. Która łychy zapomniałem umyć. Trudno. Teraz idę do Ursusa trzysta sześćdziesiąt, kosimy trawę. W następnym odcinku w następnym odcinku będą będzie oranie pola. Chyba w następnym odcinku będzie oranie pola. Nie jestem dokładnie pewny. Kiedy się oranie pola robi? Chyba wiosnę. Będę musiał coś tutaj w internecie, jak, jak się robi uprawy. W jakich miesiącach się robi uprawy.
Tylko troszeczkę skoszę tego pola, ponieważ że będę kosił całe pole zajmie mi godzinę. <coughs> Uwielbiam grać na klawiaturze, bo jest łatwiej, na padzie jest trudno i na kierownicy trudniej. Mam kierownicę, tylko mam y, pod łóżkiem. L J K L E B C. Robimy tylko y, nie ile, zobaczymy. Opowiadałem, że sąsiad nie ma pojazdów, a aż ma tylko... Aż ode mnie pożyczy pojazd, żeby... Nie, ma pojazdy, tylko... Właśnie... Na razie nie ma, komornik mu zabrał, zapomniał zabrać mu traktor z pługiem. Nie pługiem, tylko z turem. Nie turem, tylko kultywatorem, przepraszam za to. Tak, sąsiad yy, najczęściej odzyskał swój traktor jakiś. Właśnie. Odzyskał swój ciągnik i kultywatora. Kultywatoro. To po włosku. Kultywatoro. To po włosku znaczy kultywator. Kultywatoro. Coś mnie boli. Przepraszam za to. Katar mam, ponieważ że, że u mnie w domu rozsypałem lód, pośliznąłem się i teraz mam katar. Skończyliśmy tylko tyle zrobiliśmy.
Jedziemy na gospodarstwo. Funty, funty. Troszeczkę mi się nie chce opowiadać, bo komentarze mówili, że opowiadał tylko o tej mojej... O tym dniu opowiadał. Nie, nie wiem jak to powiedzieć. Ja jadę trochę inną stroną. Nie, dobrze jadę. Myślałem, że inną stroną jadę. Wysiadłem ciągnika, jak, jak jechałem. Przepraszam za to. I nie zapomnijcie pisać komentarze, czy wam się podoba. Co chcecie, piszcie. I nie wiem, i proszę potwierdzać komentarze też. Szkoda, że co, tego godzinnego filmika nie stawiłem na YouTube. Bo ponieważ ten film nagrywałem, nagrywałem, usunął mi się i gra mi się zawiesiła i blue screen mi wyskoczył. Yy, przepraszam za to. I zakaz dawania łapek w dół. A dać łapkę w dół, musi dać suba. I ludzie, nie zapomnijcie dać suba i łapkę w górę. Dałeś łapkę, dałeś łapkę w górę i suba, nie zapomnij nacisnąć dzwoneczek. V B. Na razie nie gadam. Tylko zbieram. Dziękuję za komentarze. I pozdrawiam. Pozdrawiam cię Mafia Solec i Brączek. Za tą mapę. Zachęciło mnie. Chyba też Brączkowa pobiorę. Jak ten sezon skończę. No sezon będzie długo nagrywał.
Kultywatora pługowo-namianowo. I chciał bardzo serdecznie powiedzieć, yy, że dział yy, zrobił ktoś dla mnie mapę. Yy, mapę. Wiesz jaką? Yy, zobaczycie jaką. Poka- yy, taką wieś, co ja mam w realnym życiu. Będziecie mieli bloga z moich maszyn w, w realu. Napiszę yy, opisie, żeby ktoś stworzył taką samą mapę do Farminga Simulator dwa tysiące piętnaście, a ktoś będzie chciał, może do siedemnastki zrobi. Potrzebuję tylko do piętnastki, do piętnastki tą mapę. Ja nie umiem map robić. Albo spróbował? Nie. Będzie ciężko, ja nie ogarnę tego. Próbowałem kiedyś. Zawsze mi kolega pomagał i mówił, co mam robić. Jadę to odstawić i koniec będzie. Nikt mi tego nie ukradnie, bo tutaj mieszkają moi znajomi. Idę teraz do domu i I będzie koniec. Dobra, z wami to ja, Damian P dwa dwa jeden, grał w Farming Simulator dwa tysiące piętnaście, typowa polska wieś V dwa. I już kończę ten odcinek. Nie zapomnij dać suba, zakaz dawania łapek w dół i poproszę o łapkę w górę i piszcie komentarze pod tym filmem i naciśnij dzwoneczek i subskrybujcie, i subskrybuj mój kanał. Do widzenia. Nara. Papa. Na razie. Nie zapomnij dać suba.